Między nami nuda, strach, ani głosu wciąż mi brak.
Jeszcze tylko 3 tygodnie dzielą nas od poznania zwycięskiej drużyny bijącego rekordy popularności programu Bitwa na Głosy. Zespół z Sosnowca już teraz zapewnił sobie miejsce w finałowej trójce.
Nasza szesnastka jest bardzo, bardzo pozytywnie nastawiona na cały ten program. Wszyscy są jakby takimi kumplami, na każdego można liczyć. Nie ma tak, że są grupki utworzone, że potworzyły się jakieś jednostki. Wszyscy są jedną zgraną ekipą i wszyscy dążą do wspólnego celu, jakim jest Ogród Marzeń w Sosnowcu.
Żeby ten cel osiągnąć, konieczne są codzienne kilkugodzinne próby.
Przygotowania do każdego odcinka są bardzo ciężkie, trudne, ale już potem jak jest ogłoszenie wyników, sam występ, wtedy jest taka atmosfera świetna, że naprawdę warto cały tydzień pracować, żeby potem czuć to, co się tam czuje.
I zapamiętać swój premierowy występ na żywo do końca życia. Pierwsza solówka przypadła w udziale Damianowi Kulejowi w piosence Nie przegap, którą zaśpiewał z Ewą Farną.
Podstępny czas zatrzymał nas.
Liderka Transfarnersów zawsze indywidualnie podchodzi do każdego z członków zespołu.
Nauczyłam się od niej naprawdę bardzo wiele, jeśli chodzi o pracę na scenie, o występy, o sam wykon. Jakby wspiera nas zawsze i chociażby było naprawdę, czasami jest smutno i różne rzeczy się dzieją, bo no jest ta ciężka praca przede wszystkim.
Na szczęście młodzi artyści mogą liczyć na pomoc szefowej drużyny.
To nam się strasznie podoba, strasznie się tym cieszymy i bawimy się niesamowicie, naprawdę. Dziękujemy wszystkim za te głosy. Pozdrawiamy serdecznie Sosnowiec, bo kurczę, jest wsparcie niesamowite, nie oczekiwaliśmy i cieszymy się, że aż tak daleko udało nam się dojść.
A wszystko to dzięki telefonicznemu wsparciu fanów z Zagłębia Dąbrowskiego.
Każdy SMS 3,70, więc ja plus moja mama za każdy odcinek, więc można sobie przeliczyć, jaki to jest koszt. No ale tak jak mówię, czego się nie robi. Chciałabym, żeby przeszli, żeby wygrali, bo uważam, że zasługują na to.
Dlatego warto na nich głosować i kibicować im podczas ostatnich odcinków programu w telewizyjnej dwójce.